Ja pierdolę ciągle tylko Potter i Potter. Ile można? Daj odetchnąć. Idź się pobaw w piaskownicy, Piotr.
Bojowy dziadzia Beka, bo wstanę i skończy się twoje Eldorado. Jeszcze ci szczęka wypadnie. Weź tam obejrzyj Teleexpress i do spania. No i kurwa, elegancko. Snape się schował, możemy jarać do białego rana.
Coś ty, szczawiu, powiedział. Wszystko słyszałem, ty parszywy karaluchu.
Patrzcie teraz, jak go wkurwie. Haha. Jezu kochany, jak ty, człowieku, wyglądasz, kurwa, jak pierdolony Pinokio.
Ty zawszony frajerze, zaraz zawołam tu Voldemorta i nakopię ci do dupy. Ma żeby zostać krzesłem. Jak zaraz nie zgasisz tego peta, to ja ciebie zgaszę na amen. Ty fafluniarzu, ty flejo oszroniona.
Dobra, dobra, wyluzuj, boomer. Czego się spinasz, jakby ci się kibel zapchał? O chuj ci chodzi, bezdomny człowieku.
Aleś mu pojechał, ja pierdolę, aż mi w pięty poszło, a jestem niepokonany.
Coś ty kurwa taki blady? Jakby ci zęby powypadały, to już bym się zastanawiał, czy nie gadam z trupem. Beka z trupiaka.
Ty stary dziadu.
Kurwa. Ja mam się w tej chwili obrazić, tak? Nie dość, że wyglądasz, jakbyś dawno zdechł, to jeszcze obrażasz mnie w zdechły sposób. Blady chuj, tępy chuj, blady mózg i ryj, aż mi cię szkoda, Gargamel. Idź lepiej łapać smerfy.
Dobre, dziadek, dobre. Ty, awe mi tak pociśnij, dasz radę.
Ty się, szczawiu, nie liczysz. To tak jakbym chciał dodać spalonego kotleta do zajebistej surówki. No kurwa, niestety. Nie opłaca się wysilać. Ty się, szczawiu, nie liczysz.
O czym wy tu kurwa biadolicie, gdzie jest wódka? Woldek, skocz po skrzynkę. Na co ty, trzeźwy świrze, jeszcze czekasz? Ja nie wytrzymam zaraz, nic nie piłem i muszę się użerać z takimi fajfusami.
Jak ja cię skoczę, to kurwa nie będzie co zbierać. Masakra, jak ten bezdomny się rządzi. Dajcie mu te pięć złotych i niech spierdala.
Że co, co, co kurwa, co? Rzucasz się, zdechlusie. O kurwa, lord Zdechlord będzie mi tu dyktował, co mam robić. Ubaw!
Weźcie, panienki, poluzujcie gacie, bo widzę, że krew nie dopływa do mózgu. Wy idźcie po wódę, a ja se poczekam. No i kurwa, tak ma być.
Wiesz, że ja cię tu rozniosę na atomy zaraz szczylu jeden z drugim?
O kurwa, ten trup się odzywa. Ja pierdolę, prawie się ze strachu zesrałem.